A teraz, proszę Państwa, jak wiecie, w Gandii postawiono nowy budynek. I udało mi się tu wkręcić z klientami, żeby obejrzeć. To konkrety. Mieszkanie 90 metrów kwadratowych konstrukcyjnych, 60 użytkowych, dwie łazienki, wszystko wykończone już z białą ceramiczką. Kuchnia wyposażona już też wszystkim. Trzecie piętro, winda, kuchnia już z piekarnikiem, lodówką, kuchenką. Też już w cenie będzie pralka, czyli cała kuchnia gotowa. Zawiesić lampy. I to mieszkanie kosztuje 164 tysiące euro nowe. Nowiuśkie, duże mieszkanie. A haczyk w tym, że trzeba do tego dokupić garaż, który kosztuje 23 tysiące. Jako że to jest nowe, do tego dochodzi VAT 10%. Na dole korty tenisowe, boisko do squasha, park, duży basen. A tak wygląda ten wielki hotel. A my jesteśmy naprzeciwko. Nie zrobię sobie tutaj zdjęć, ale jest to wszystko nowe, nowe w tym roku oddane. Zostały 3 mieszkania. Także naprawdę polecam.